Dobry wieczór Państwu. Wisła Kraków przegrywa drugi mecz z rzędu, tym razem u siebie na własnym obiekcie przy Reymonta 1-3 z Odrą Opole. Ja nazywam się Maciej Skucha i serdecznie zapraszam na film, w którym podsumuję właśnie to spotkanie. Na samym wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrybowania kanału Futbolowy Świat, aby kolejnych takich podsumowań meczów zaraz po nich nie ominąć. To spotkanie na pewno było ciężkie do przewidzenia, na którą właśnie ono korzyść pójdzie, czy Odra Opole, która po pierwszych czterech spotkaniach wygrała trzykrotnie, miała 9 punktów, przegrała tylko i wyłącznie z liderem GKS-em Tychy, z którym Wisła Kraków przegrała przed tygodniem przecież, ma tylko 5 punktów i tylko i wyłącznie w ligowej tabeli, także ciężko było przewidzieć, no przecież Wisła Kraków była typowana przed sezonem jako taki pewniak do awansu, jednak to spotkanie troszeczkę obnażyło to, co jest złego w drużynie Wisły Kraków, a przede wszystkim to, jakie niektórzy piłkarze mają braki i był taki jeden moment w tym meczu oczywiście, który zmienił oblicze tego spotkania. Generalnie początek był dosyć zamknięty, obie ekipy miały swoje szanse, dużo stałych fragmentów gry, niewiele z nich wynikało. Generalnie Wisła Kraków miała za zadanie troszeczkę grać ostrzej, troszeczkę dynamiczniej, bardziej doskakiwać do przeciwników. Niektórzy piłkarze troszeczkę za bardzo wzięli to do siebie. Kacper Duda szybko złapał żółtą kartkę, bo miało to miejsce już w minucie 6 i potem w jego ślady poszedł Igor Sapała. W minucie 18 sfaulował jednego z zawodników Odry Opole i potem zachował się bardzo nieodpowiedzialnie. Minutę później, w ciągu 2 minut, zawodnik nie może otrzymywać dwóch żółtych kartek. Generalnie jeśli piłkarz otrzyma żółtą kartkę, musi już później grać nieco bardziej asekuracyjnie, a Igor Sapała zrobił coś kompletnie innego. Po prostu stanął na stopie Antczaka, to już było jedno z przewinień. Później Spychała rozpędza się w kontrataku, pociągnął go za koszulkę. Nie wiem, co sobie myślał Igor Sapała w tamtym momencie, szczerze, szczerze powiedziawszy, czy jemu ujdzie to na sucho. No przecież najpierw popełnił jedno przewinienie, później jeszcze zatrzymał <laughs> kolejny kontratak. No to musiała być żółta kartka i szczerze powiedziawszy nie jestem do końca przekonany, za co ten żółty kartonik jest. Czy za ten faul na właśnie bocznym defensorze Odry Opole, czy jednak na skrzydłowym Antczaku, który przecież został przez Sapałę nadepnięty. Ten właśnie błąd Igora Sapały ustawił całe to spotkanie, no i później Wisła Kraków tylko i wyłącznie się broniła przez resztę meczu. Odra oczywiście przejęła inicjatywę, no i stwarzała sobie zdecydowanie więcej szans, ale brakowało konkretów, brakowało też skuteczności. Odra Opole wielokrotnie miała takie okazje, w których mogła trafić do siatki, natomiast problem ze skutecznością mieli napastnicy, między innymi Dawid Czapliński, który miał taką jedną świetną sytuację, piłka spadła mu pod nogi, sytuacyjnie mógł uderzyć, jednak po prostu nie trafił w piłkę, skiksował napastnik Odry Opole, no i przez to dalej mieliśmy wynik 0-0. W swojej sytuacji miał Borja Helan, jednak nie potrafił je wykorzystać. Też dobrą okazję miał chociażby Antczak, on uderzał właśnie z dystansu, przegrał pojedynek z nim Dawid Szot, była to dobra próba. Wtedy świetnie zachował się Alvaro Raton, dobrze wyciągnął się wtedy i chyba bodajże nogą jeszcze zablokował ten strzał. Później była kolejna dobitka i wtedy właśnie Dawid Czapliński uderzał na bramkę Alvaro Ratona. Ten natomiast po raz kolejny wykazał się swoim refleksem, no i uratował po raz kolejny Wisłę Kraków w tym spotkaniu. No i raczej można było odnieść takie wrażenie, że Wisła Kraków będzie bronić się do samego końca i albo Odra strzeli, albo Odra nie strzeli. I tak potoczy się ten mecz, a w końcu Wisła Kraków wypracowała sobie stały fragment gry. No i generalnie Wisła Kraków nie sprawia zbyt dużego zagrożenia po rzutach wolnych w tym sezonie, tylko i wyłącznie bramka Sobczaka, ale to bezpośrednio, natomiast po dośrodkowaniach nie można się spodziewać niczego spektakularnego. Natomiast Jesus Alvaro dośrodkował w pole karne. Była to wrzutka naprawdę bardzo słaba, bardzo średnia, bardzo mierna, prosto na głowę właśnie Kamińskiego, kapitana oczywiście Odry Opole. No i ten, tak szczęśliwie dosyć dla kibiców Białej Gwiazdy, przerzucił ją nad resztą defensywy, tak po prostu przedłużył tą piłkę, zaskoczył bramkarza Artura Halucha, no i mieliśmy 1-0 sensacyjnie dla Wisły Kraków, no bo tak trzeba nazwać to sensacyjne prowadzenie przecież, no bo Wisła Kraków tak naprawdę po tej czerwonej kartce nie zrobiła nic ku temu, aby zagrozić bramce Odry Opole. Druga połowa to już była kompletna dominacja Odry Opole. Wisła Kraków cofnęła się bardzo, zmieniła formację na piątkę z tyłu. Na prawym wahadle grał Miki Villar, na lewym był Jakub Krzyżanowski, który debiutował od pierwszej minuty w swojej dorosłej karierze. Cofnął się do środka defensywy Dawid Szot, tam grał z kolejem i Satrustegim. Ten środek pola się troszeczkę zagęścił i Wisła Kraków dzielnie broniła się do 81 minuty, choć też miała na swojej sytuacji Odra, też miał problem ze skutecznością. Po raz kolejny Dawid Czapliński, również swoją sytuację miał Piotr Żemło, aby właśnie wyprowadzić Odrę na prowadzenie. Tak się jednak nie wydarzyło i dopiero w minucie 81, po tym jak jeszcze Halan chociażby uderzał w poprzeczkę po błędzie Alvaro Ratona po takim nieporadnym piąstkowaniu, dopiero w 81 minucie Odra zdołała wyrównać za sprawą Piotra Rzemło. Dośrodkowanie Makuszewskiego z bocznej strefy boiska. Alvaro Raton fatalnie właśnie wyszedł do tej piłki, kompletnie źle obliczył tor jej lotu i mieliśmy 1-1. Rzemło po prostu dołożył głowę tam w tym pojedynku z Alanem Uryką, czy też Satrustegim, po prostu wyszedł najwyżej, wpadł w swoich kolegów z drużyny Alvaro Raton. Kompletne pomieszanie w polu karnym, a przecież tak dzielnie przez cały ten mecz Wisła Kraków się broniła. Później to wszystko się już posypało. To była taka sytuacyjna akcja, takie podanie Antczaka w polu karnym, tam świetnie wyszedł Pik. Pik podał do Suli, nowego nabytku Odry Opole, ten trafił już do bramki i mieliśmy 2-1 i później Wisła Kraków oczywiście się otworzyła, Biała Gwiazda chciała jeszcze powalczyć chociażby o jeden punkcik i miała ku temu sytuację, ale jednak nie wykorzystała ich tak jak należy. No i później kontratak po rzucie rożnym. Antczak świetnie poszedł w tamtej sytuacji, zostawił Goguła z tyłu i to bardzo. I znowu chciałbym skrytykować Alvaro Ratona. Nie wiem, co on chciał zrobić w tamtej sytuacji. Czy wyjść do młodzieżowca Odry Opole, czy zostać w bramce. Tak nie do końca wiedział, co zrobić i po prostu zrobił to, co mógł zrobić najgorszego, czyli stał w miejscu w tym najgorszym momencie dla bramkarza. Antczak podał na pustą bramkę do Suli, ten strzelił dublet i Wisła Kraków po raz kolejny przegrywa, po raz kolejny w tym sezonie i po 5 spotkaniach ma tylko 5 punktów. No takiego startu kibice Białej Gwiazdy się nie spodziewali, ale zasłużona porażka zdecydowanie ze strony właśnie Wisły Kraków. Kogo chciałbym wyróżnić za to spotkanie? Przede wszystkim Borja Gelan po raz kolejny pokazał, że jest w stanie poprowadzić drużynę do zwycięstwa. To on był takim dyrygentem w tym meczu, to on był piłkarzem, który nadawał tempo każdej akcji. Miał kilka sytuacji, by bramkę strzelić. On akurat do siatki nie trafił, natomiast chciałbym go wyróżnić. Myślę, że także do wyróżnienia jest Jakub Antczak, młodzieżowiec Odry Opole, wypożyczony z Lecha Poznań. Świetnie spisał się w tym spotkaniu, co prawda złapał czwartą żółtą kartkę, która wyklucza go z kolejnego meczu, natomiast dużo pracy w defensywie, też właśnie wielokrotnie był faulowany przez piłkarzy Wisły Kraków. Świetny występ w jego wykonaniu, pomimo tego, że też do siatki oczywiście nie trafił, no ale świetny występ młodzieżowca Odry Opole. Maciej Makuszewski też dobry występ w jego wykonaniu. Naprawdę mówił Jakub Krzyżanowski po tym spotkaniu, że no tak naprawdę to było taki jego najcięższy przeciwnik w karierze jak dotychczas, no ale wszystko jeszcze przed Krzyżanowskim oczywiście. I jeśli chodzi o resztę, no to Rzemło też te pojedynki właśnie w powietrzu świetnie wygrywał. Po raz kolejny mści się na Wiśle Kraków, były zawodnik tej drużyny, także po raz kolejny miało to miejsce i chciałbym wyróżnić po stronie Wisły Kraków Ciężko tak naprawdę kogoś za ten mecz wyróżnić ze względu na przebieg tego spotkania. W defensywie każdy piłkarz miał swoje gorsze i lepsze momenty. Jeśli miałbym już kogoś pochwalić, myślę, że Jakub Krzyżanowski za te działania ofensywne. Raz miał taką groźną sytuację, gdy prawie wkręcił do bramki po rzucie rożnym piłkę właśnie Haluchowi, natomiast wtedy bramkarz Odry zachował się czujnie, wielokrotnie podłączał się do ofensywy, często też blokował właśnie dośrodkowania Makuszewskiego po tej prawej stronie Odry Opole, choć też miał czasami problem z ustawianiem się na boisku, troszeczkę gubił się w tym elemencie gry Jakub Krzyżanowski, ale tak generalnie to ciężko kogoś z Wiślaków wyróżnić, bo naprawdę ciężko po takim spotkaniu mówić o kimś w takich superlatywach. Za to ganić można, no bo jest tutaj kilku piłkarzy. Alvaro Raton w pierwszej połowie super, natomiast w drugiej już błędy przy bramkach, błędy indywidualne, błędy przy wyjściach. Zastanawiam się powoli, czy nie jest potrzebna zmiana w bramce Wisły Kraków i czy ten Alvaro Raton to jest rzeczywiście najlepszy bramkarz Białej Gwiazdy obecnie. Jeśli miał kogoś zganić, no przede wszystkim Igor Sapała. No, fatalne zachowanie, bardzo nieodpowiedzialne, bardzo nierozmyślne. Po prostu przez to Wisła Kraków ten mecz przegrała. Myślę, że mogłoby się to zdecydowanie bardziej optymistycznie dla drużyny Radosława Sobolewskiego wszystko potoczyć, gdyby nie ten głupi błąd nierozważny Igora Sapały, dwie żółte kartki w 2 minuty. To jest po prostu skandal. Czy kogoś jeszcze ganić? No ciężko, szczerze powiedziawszy, no bo wszyscy piłkarze mają sobie coś do zarzucenia. Natomiast tak na dobrą sprawę ciężko ich winić za to, że Igor Sapała w 2 minuty te dwie żółte kartki złapał. I już wiadomo, że 10 na 11 gra się bardzo ciężko. Oczywiście da się takie spotkanie jeszcze wygrać, natomiast wiadomo, że jest to zdecydowanie ciężkie. Zmiany też nie pomogły. Średnia zmiana Goguła. Jaroch też miał sytuację w końcówce, aby chociażby punkcik wywalczyć Wiśle Kraków, natomiast wtedy świetnie Haluch wybronił w tamtej sytuacji w końcówce. Reszta zmian bez historii, fatalne, no czy fatalne wejście Sobczaka, miał kilka sytuacji, gdzie świetnie przytrzymał piłkę, natomiast też podpalał się niepotrzebnie w końcówce i tracił przez to czas dla Wisły. Cieszy ewentualnie z perspektywy kibiców Wisły Kraków, może cieszyć się właśnie powrót Alana Urygi po prawie 2 sezonach absencji, także tutaj taki ewentualny plusik przy Alanie, no bo też jest to ciężkie wejście dla niego po raz kolejny do piłki, a po stronie Odry Opole, no to Dean Sula, świetne wejście z ławki, wykorzystał to, co miał i jego też chciałbym za to spotkanie jeszcze pochwalić. Ładnie Albańczyk przywitał nam się z Fortuna pierwszą ligą, choć już z ławki wchodził, ale teraz tak na dobre przywitał się właśnie z tymi rozgrywkami Albańczyk i pewnie dostanie w kolejnych spotkaniach szansę od pierwszej minuty, jeśli będzie dobrze przygotowany fizycznie, no bo jego rywal nie zaprezentował się dzisiaj zbyt dobrze. Dziękuję wam serdecznie za ten film, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał Futbolowy Świat, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Zapraszam na kanał Okiem Wiślaków, tam jutro o godzinie 13:30 podsumowanie tego spotkania z Z perspektywy kibiców Wisły Kraków. Ocenimy każdego piłkarza i poodpowiadamy na Wasze pytania. Dziękuję wszystkim serdecznie, życzę spokojnej nocy. Maciej Skucha, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.